Wysławiajcie YHWH, ponieważ jest dobry, ponieważ Jego łaska trwa na wieki. Niech powie Izrael, tak, Jego łaska trwa na wieki. Niech powie dom Aarona, tak, Jego łaska trwa na wieki. Niech mówią ci, którzy boją się YHWH, tak, Jego łaska trwa na wieki. Z ucisku wzywałem Yah i odpowiedział, Yah mnie wyprowadził na szeroką przestrzeń. YHWH jest przy mnie, nie boję się. Co mi może uczynić człowiek? YHWH jest przy mnie, jako moje wsparcie. I to ja spojrzę z góry na tych, którzy mnie nienawidzą. Lepiej uciekać się do YHWH, niż polegać na ludziach. Lepiej uciekać się do YHWH, niż polegać na książętach. Otoczyły mnie wszystkie narody, lecz odparłem je w imię YHWH. Otoczyły mnie, tak, osaczyły, lecz odparłem je w imię YHWH. Opadły mnie jak pszczoły, lecz zgasły jak ogień z cierni, bo odparłem je w imię YHWH. Mocno mnie uderzyli, tak abym upadł, ale YHWH okazał mi pomoc. Yah mą mocą i pieśnią, On stał się moim wybawcą. Okrzyk radości i wybawienia rozbrzmiewa w namiotach sprawiedliwych. Prawica YHWH okazuje moc. Prawica YHWH podnosi. Prawica YHWH okazuje moc. Nie umrę, będę żył i będę opowiadał dzieła Yah. Yah skarcił mnie surowo, lecz nie wydał mnie na śmierć. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wkroczę przez nie, podziękuję Yah. Oto brama YHWH, wkroczą przez nią sprawiedliwi. Dziękuję Ci, że mi odpowiedziałeś i stałeś się mym wybawieniem. Kamień, który odrzucili budujący, stał się kamieniem węgielnym. Stało się tak za sprawą YHWH. Było to cudowne w naszych oczach. Oto jest dzień, który uczynił YHWH. Weselmy się i radujmy się w nim. O YHWH, racz zbawić. O YHWH, racz poszczęścić. Błogosławiony, który przychodzi w imię YHWH. Błogosławimy wam z domu YHWH. YHWH jest Bogiem, On nas oświeca. Zawiążcie korowód z gałązkami, aż do narożników ołtarza. Ty jesteś moim Bogiem i pragnę Ci dziękować. O mój Boże, będę Cię wywyższał. Wysławiajcie YHWH, ponieważ jest dobry, ponieważ Jego łaska trwa na wieki.